Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać, jak już kończymy tę hicję, bo już to się za długo przedłuża. I w ogóle przywitajcie jeszcze mojego brata.
Siema.
Będziemy kończyć już tę hicję, bo naprawdę trzeba jeszcze szybko Egipt przejąć. W ogóle nie zapomnijcie, żeby zostawić suba i lajka w górę. I, i w ogóle już przechodzimy do filmu. Lecimy. Chyba już po Egipcie, nie?
Oskix. Ale
I po Bułgarii.
uważaj na Rosję.
Niszczymy? Ja mam z Rosją sojusz.
No, a mi zaatakowali. To ci zniszczyć teraz sojusz, bo będą cię z Rosjami.
Słyszysz? Dawid, Dawid, Dawid.
No.
Y, ja już mam kończyć z, pierwszy z Egiptem? Czy ty?
Czekaj, a wszystko mają przyjęte?
Tak, wszystko mają.
No to ja muszę. A nie, bo ty wywołałeś. A ja wywołałem. Dobra, to ty musisz.
Dobra, to widzowie... O kurde. Dobra, to widzowie kończymy. To te warunki z nimi. Gówniane, no i dobrze, tak ma być.
Dobra, ja też kończę.
Wszystko mi powzrastało. Dobra, widzowie. I teraz z czym lecimy? Z hiciami, tak?
Tak.
To tylko Cypr muszę przejąć. Wyślę Cyprowi wojnę.
Czekaj, od razu to...
Podbój.
Jak ty mi tu tereny zabrałeś?
Nie wiem.
What the fuck?
Co jest? Coś się zbagowało.
Ale dobra, to lepiej dla ciebie, przynajmniej masz sojusznicy, co nie?
Musisz głośniej mówić, bo cię nie słyszą.
To lepiej dla ciebie, bo przynajmniej masz sojusznicy.
No i gites. A ty masz... O kurde, ty tu... Ej, ile ty masz wojska w ogóle? Skąd ty masz tyle manpower?
O to
Ty masz osiemset tysięcy wojska? Czy ty byś mnie zatłukł? Chociaż wątpię, żebyś mnie zatłukł tymi wojskami. Dobra, ale dobra. Widzowie. Czekajcie. A leci. Ale to czekajcie, zaraz się włączę. O, leci. Dobra. Kończymy, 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 kończymy ze Cyprem.
Ładne.
Czekamy, jak wojna się tylko. Kończymy tylko, jak wojna się skończy. Jak Cypr za... Jak to się skończy, ta dyplomacja cała, to zaatakuje Cypr i Hitie będą porobione już. Więc no. Jeszcze trochę coś tam porobimy, może przejmę coś jeszcze. Może przejmę, nie wiem. Nie wiem, czy przejmę.
Zastanowię się. Jeszcze, ale technologia mam dużo, prawdy. Pewnie. siedemset. Tylko na to czekam, na ten podatek, nie? Tak to mi da. Już zarabiam trzy miliony. Elektroniki mam za dużo.
Ale teraz jeszcze
Mam za dużo elektroniki, ja muszę czterdzieści sprzedać. Japanu. A dziesięć dacie? dziesięć przynajmniej. dziesięć dajmy. Pis. Zjednoczone. Dam im dziesięć tylko do, do sprzedaży. Jezu, wy jesteście tak na minusie? Nie bez przesady, no. Jak śmieli. No wszystko jak śmieli.
Fabryka
Ja nie mogę.
logistyka.
O Jezu. Czekajcie, bo ja się muszę jeszcze.
To logistyka
O Jezu, czekajcie. I to serio się muszę coś. O Jezu. Lecimy dalej. Zakończymy ten cykl, proszę. Ja chcę zrobić te hity. Jak mogę, czekajcie chwileczkę.
Och, zemsta będzie słodka.
Co się stało? No kurde, nie mogę kliknąć.
Zaatakuję to jeszcze nie
Dawid, to dawaj mi tereny od Syrii.
A jak ja to Myście wzięliśmy mamo. A to oni tam spali. Oni tam spali.
Dobra, przepraszam widzowie, moja mama się tak wydała troszeczkę.
Co ja?
Ale dobra. Lecimy.
Turcja.
Dlaczego nie?
O, oddałem.
Czekaj.
To dacie. Bongory.
Dobra, widzowie. Tak, Dawid, musisz oddać mi se tereny, tak? Dziękuję ci bardzo. Teraz tylko Cyprus został, ja nie mogę. No i lecimy. Lecimy w dół. Jest gites, jest gites. O, jest gites. Czekajcie.
Tato, pomóż mi, proszę cię. Kazał nam zapłacić dziesięć milionów.
Dobra, tak. Powrót Związku Radzieckiego? Co?
Co ja mam teraz robić?
Za wszystkimi wybuchami w Polsce stoi
O nie.
O Jezu, Związek Radziecki.
jeden.
Tato, proszę cię.
Sowiet, ja nie mogę. Co się stało? Czekajcie, bo znowu jakaś głupia reklama. Jakiś dziada. Dobra.
Yy. Czekajcie. Ile już zostało do tej wojny, proszę.
Chyba
Niech się skończy ta wojna, no. Ile już jest minut? sześć minut. Muszę przejść do Cyprusu, przejąć Cyprus, zrobić hity i kończymy odcinek w takim razie. I tak się zejdzie, żeby im to zrobić. Dobra. Jeszcze trochę jest czasu. O kurde! O Jezu, King Dynasty, co mi dało?
Wiem. Musiałem.
Wezmę z nimi sojusz, bo mnie naprawdę. Patrzcie, co mi dało King Dynasty. Patrzcie, ile ja mam siły roboczej. Ile ja mam tego. O ja. Oj, dobra, ja mam pomysł.
A bo oni już przestali grać.
Przestali? Ale czekajcie, zrobię bombardowanie. I patrzcie teraz. Patrzcie teraz, widzowie.
Mamo, my mamy posprzątany pokój, oni nie mają.
E, jednostki.
I za chwilę się posprzątają.
Piechota. O kurde, za dużo chyba zrobiłem. O ja. Tej piechoty za dużo Dawid zrobiłem. <gasps> Po każdym mieście po trzy piechoty. Milion wojsk, milion manpowera już skorzystałem. O Jezus. Jest! Już mogę Cyprus zrobić i zrobię wam te hitie na oczach. O kurde. Hiti. Wam zrobię. Hiti. Podbój. Lecę na nich już. No jest. Nie w każdym mieście, ale patrzcie, ile tego jest. Po trzy razy tak będzie, o Jezu. Co się chodzi? O to chodzi. Kurde, wiecie co? <clears throat> Ja jeszcze będę grał tą Turcją. Oj, będę grał. Bo się wczułem. Serio, się wczułem. Mam tyle jeszcze wojska do ogarnięcia, żebym mógł jeszcze dużo na tym serwerze zrobić.
A Polska robi
O kurde. Autocapture Cypr. Proszę cię, zrób autocapture. Lecisz, Cypr. Już więcej nie ma? Chyba wszystko z tej strony. Wiecie co? Ja to wezmę do jednego miasta, zbiorę. Z milion będzie. Ponad milion. Ja nie mogę, ile tego jest. Dawid, ogólnie to byś nie miał ze mną szans. Teraz kończyłem z Cyprem, to teraz możemy z nimi w ogóle kończyć. I zrobić hitie. Skończone, tyk. Po pięciu latach zrobimy te hitie. Zjednoczone Stare Imperium. Moje.
Hetyta.
Hetyta to jest. Co jest?
Po polsku Hetyta. Bardzo hajty.
Dawid, jak mi powiesz, że to jest do przeżycia na, dla każdego czołga, to ja nie wiem. Jakbyś ty to przeżył, masz wojnę z rosyjskimi?
Nie.
Dawid, ty nie podjeżdżaj lepiej tym, tą swoją piechotą osiemset ka. Patrz, co tu się kurna dzieje. Milion osiemset. Ja nie mogę, jaki to jest dużo.
Dobra.
Dwa miliony wojska, czołgi jeden ka. Nie, no więcej tych czołgów robię, co jest? Cztery miliony na plusie już, ja muszę więcej.
Wychodzę z tego. Wychodzę z tego.
Czekajcie. Nie piechota. Ja zrobiłem piechotę. Tak mnie nie stać na nic, ja nie mogę. Dawid, masz trochę, trochę. Też mam pajera, jak ci zrobi tak dużo czołgów.
Ale ja też mogę zrobić.
No to zrób dużo. Oskites. Mamy hitem, proszę bardzo. Ucieszeni? Myślę, że tak.
No, no mamo, no już zrobiliśmy.
To jest w ogóle już trudne do zrobienia. Islamskie kalifatu. To też jest trudne. Imperium Omiańskie. Dobra, wiecie co? Jeszcze trochę pogramy. Gdzieś do piętnastu minut. Tak nie chcemy tego przekraczać. Mm. Mm.
Dobra.
Na razie jest git, jest chyba, nie? Cofnę te wojska tutaj. Jest, będę miał dwa miliony. dwa miliony sto dziesięć. W jednym wojsku. Truca ze mną wzięli.
To.
No, rosyjskie. Znaczy nie rosyjskie, tylko Qing Dynasty. Ja bym podjechał Qing Dynasty, nie? Dawid, lecimy na Qing Dynasty? Co? Dawid.
Nie.
A czego? Z Qing Dynasty byśmy wygrali na luzie.
Nie.
Tak. Jakby wszystkie wojska poszły na mnie, byśmy nie wygrali?
Bo oni szli tylko wojskami przez Rosję. A
No tak, no to przecież.
dobra, zamiast wojska przez
A ja nie gram Qing Dynasty. To, to są boty.
Co to jest? Się włączyło. O, ja nie mogę, czekajcie. Dobra, jest git. Jeszcze jedna minuta i kończymy odcinek, niestety, sorki. Ale to już chyba będzie koniec przygody z Turkami. Przepraszam. Się dobrze dzieje, nie? Jest genialnie. I właśnie tak doprowadziliśmy do stanu Egipt. Całe przejęliśmy. Proszę bardzo. Co się stało z Egiptem? A Bułgarii podjechałeś, czy nie podjechałeś wreszcie? Dobra. No to to już chyba na tyle. My już się kończy, my już kończymy za dziesięć sekund dosłownie. Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcja z dzwoneczkiem.
Oskar z Hungarami.
Dzwoneczkiem i to już chyba będzie koniec na tyle. Cześć widzowie. Mój brat jeszcze zrobi zapadu słaby. Cześć widzowie.